Siema, z tej strony Yanuary, a w dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, które nurtuje większość z Was. Czy opłaca się zapłacić 400 zł za wersję Ultimate, czy może jednak wybrać wersję standardową? Na wstępie oczywiście zapraszam Was do zostawienia komentarza oraz łapki w górę i nie zapomnijcie cyknąć subskrypcji, jeżeli jej nie macie. To bardzo motywuje. Dzięki. Porównajmy sobie na początek, jak to wygląda cenowo, bo chodzi tutaj o wydatek około 100-150 zł więcej, patrząc na cenę nowej generacji. Wersja standardowa, którą zakupimy do 30 września, nie będzie posiadała wielu dodatków dla graczy Ultimate Team, a mianowicie dostaniemy kartę piłkarza z pierwszej drużyny tygodnia, niewymienną oczywiście, czyli piłkarza Team of the Week, niewymiennego. Kylian Mbappé na 5 meczów FIFA Ultimate Team, ambasadora FUT do wyboru na 3 mecze wypożyczenia w Ultimate oraz w karierze uzdolnionego wychowanka w trybie kariery, miejscowy junior z potencjałem klasy światowej. Także dosyć kiepskie, nic nieznaczące tak naprawdę dla graczy Ultimate'a ulepszenie. Ale podsumowując, nic konkretnego, jest to zwykła wersja, ale przejdźmy do ciekawszego aspektu, czy warto dołożyć 100 zł do wersji Ultimate. Podam Wam, jakie dodatki otrzymamy przy zakupie droższej wersji. Warto dodać, że gdy kupimy grę do 21 sierpnia, otrzymamy nową kartę Hero Mistrzostw Świata. Wcześniej jej nie było, z tego względu, że nie było Mistrzostw Świata. Bardzo proste, ale to będzie po prostu jakaś karta, która kiedyś jakiś piłkarz był po prostu genialny, błyszczał formą i dostał po prostu wyróżnioną kartę. Na razie wiemy o 3 potwierdzonych kartach, jakie zobaczymy, między innymi Yaya Touré, bardzo, bardzo ciekawy środkowy pomocnik. Po upływie tego terminu otrzymamy wszystko to samo, ale niestety już karty Hero nie dostaniemy. Dodatki prezentują się następująco. 4600 FIFA Points, czyli to jest wydatek około 150-170 zł. Dostęp do 3 dni przed premierą, czyli zagramy 27 września. Kartę piłkarza obiecujące transfery, czyli Ones to Watch niewymiennego, kartę piłkarza Team of the Week niewymiennego, Mbappé na 5 meczów i ambasadora na 3 mecze, czyli tutaj już jest diametralna różnica w stosunku do wersji standardowej. Patrząc na to, że każdy z nas zacznie grę od startu, a rozważając kupno gry Ultimate, warto zakupić przed 21 sierpnia, bo otrzymamy nową kartę, która przyda nam się do gry. Jak nie do naszego składu, to chociażby do SBC. Niestety tę kartę otrzymamy dopiero 11 listopada 2022 roku w trakcie rozgrywanych w Katarze Mistrzostw Świata. No bo to są karty Hero z motywem Mistrzostw Świata, także tutaj zaskoczenia nie ma. Rok temu dostaliśmy 1 grudnia kartę Hero, więc tutaj troszeczkę szybciej, co działa na naszą korzyść po raz kolejny. Porównując ceny na nowych generacjach, rok temu FIFA 22 kosztowała w wersji standardowej 250 zł, a Ultimate aż 450, czyli tutaj była różnica 200 zł. Jeżeli chodzi o FIFA 23, ceny zbytnio się nie różnią, bo wychodzi to bardzo podobnie. Wersja standardowa to 350 zł, a wersja Ultimate to koszt taki sam jak rok temu, czyli 450 zł. Różnica stówki.
Ale jeżeli macie EA Play, zapłacicie 400 zł, czyli tutaj już nam się ta cena skraca do 50 zł. 50 zł to jest naprawdę niewielka różnica w stosunku do wersji standardowej. Dzięki oczywiście wersji EA Play, która kosztuje 15 zł, więc załóżmy 415 zł zapłacimy za wersję Ultimate, ale dostaniemy 10 godzin testowania gry tydzień przed premierą, czyli tak samo jak rok temu. Działa to zdecydowanie na korzyść wersji ulepszonej, co daje kolejny mały plusik przy naszym wyborze. Jeżeli chodzi o ceny PC, bo pewnie też i tacy gracze się znajdą, to jest to 300 zł za wersję standardową, a 400 zł za wersję z FIFA Pointsami. Generalnie nie wiadomo jeszcze, co będzie z pudełkiem, a co nie. Ale zapewne wersja Ultimate, tak jak rok temu, będzie tylko i wyłącznie wersją cyfrową, a standardowa będzie miała wersję pudełkową, więc kolekcja nasza niestety, ale się nie powiększy przy zakupie Ultimate, ale po roku można zakupić wersję standardową na półeczkę i nie widzę w tym żadnego problemu. Ja w tym roku tak samo zrobiłem, kupując wersję Ultimate cyfrową, a standardową sobie kupiłem za 15 zł na OLX-ie i mam jako pamiątkę, można powiedzieć, bo te gry kolekcjonuję. Jeśli chodzi o wybór platformy, jest to bardzo ciekawa kwestia, bo jeśli chodzi o posiadaczy nowych konsol PlayStation 5 i Xbox Series X/S, to warto na tych konsolach zdecydowanie grać. Mają wspólny rynek, mają crossplay, czyli będą mogli grać między sobą, który na pewno podniesie poziom rozgrywek. Oczywiście będzie można wyłączyć crossplay, ale rynek będzie ten sam. Większa ilość kart na rynku zapewne, ceny najlepszych zawodników będą niskie, czyli będziemy mogli sobie szybciej pozwolić na wymarzony skład. Jeżeli posiadasz starą wersję konsoli, czyli PlayStation 4 lub Xbox One, Xbox One S, to warto zastanowić się nad zakupem nowszej wersji konsoli. Od razu odrzucam PC z tego względu, że będzie miał on osobny rynek. Generalnie wielu, wielu graczy z PC będzie się przenosić na konsolę, bo EA w ogóle nie wspiera tej platformy. Jeżeli chcecie handlować na PC, będzie to bardzo, ale to bardzo ciężkie. Także jedyną słuszną odpowiedzią na to pytanie, jeśli myślicie na grze w Ultimate z handlowaniem lub nawet ze zrobieniem wymarzonego składu, to nowa generacja konsol tutaj po prostu must have'em będzie. Obojętnie jaką wybierzecie, czy Xboxa, czy PlayStation, ja osobiście postawię na PlayStation 5 w tym roku. Podsumowując wszystkie informacje, wydawało się, że rok temu wybór edycji był prosty, ale w tym roku jest jeszcze prostszy. Jeżeli macie kasę, to polecam Wam zakup wersji Ultimate. Jej cena się nie zmieniła w stosunku do ostatniego roku, a cena standardowej się zwiększyła. Wiadomo, FIFA Pointsy to znaczna przewaga na starcie, bo karty 8.3 będą kosztować bardzo, bardzo dużo, w zależności oczywiście od grywalności. Także szansa na traf z paczek za 7,5K jest dosyć spora, ale jeżeli będziemy mieli pecha, możemy trafić masę zawodników potrzebnych do początkowych SBC. 3 dni wcześniej zagracie w waszą ulubioną gierkę, co też jest sporym plusem i daje przewagę na starcie. Oraz dacie sobie szansę na trafienie karty Hero World Cup.
Dajcie znać oczywiście, co wybieracie w tym roku. Ja mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał i pomógł przy wyborze. Jeśli chcecie dokładniejszą analizę odnośnie platform, to dajcie znać w komentarzu i ja postaram Wam się to przeanalizować. Łapka, subik, a ja się z Wami żegnam. Cześć.